Szukam Olgierda von Everec.
Nie ma tu takiego.
Powiedziano mi, że znajdę tu Olgierda von Everec.
Ktoś cię oszukał, bracie.
To może teraz dla odmiany ty mi pomożesz, bracie.
Coś mi się wydaje, że chyba mieliśmy inne matki.
Dobra, Angus, odpuść mu już. To ja jestem Olgierd. Mów, co cię sprowadza.
Nie, nie, to ja jestem Olgierd.
Ty? <laughs> W życiu! To ja jestem Olgierd.
Wszyscy jesteście Olgierdem, tak?
A jakże?
Jeden mężczyzna w trzech osobach? To które z was ma jaja, a które mózg? Nie śmiejesz się? Znaczy, że ty nie jesteś ten od mózgu.
Nie, ja jestem ten od pięści.